Chcesz dorobić po godzinach, ale gubisz się w gąszczu różnego rodzaju przepisów prawnych? Podatki trzeba płacić. Więc w tym materiale opowiem Ci o kilku praktycznych sposobach, które umożliwią Ci legalne rozliczenie się z Urzędem Skarbowym, nawet jeżeli pracujesz na etacie. Partnerem kanału jest UseMe, platforma dla freelancerów do rozliczeń, Viral Media, produkcja i obsługa kanałów YouTube. Więc na początku odpowiedzmy na jedno proste pytanie. Czy pracując na etacie możesz pracować dodatkowo i rozliczać się na przykład w oparciu o umowę o dzieło czy zlecenie? Odpowiedź brzmi tak. Nie ma żadnych przepisów prawnych, które by to uniemożliwiały. A nawet idąc trochę dalej, teoretycznie mógłbyś mieć dwie różne umowy o pracę i obie mogły być na pełen etat i to wciąż byłoby zgodne z prawem. Ale być może słyszałeś o takich terminach jak działalność nierejestrowana, pytanie, czy można ją łączyć z etatem, albo słyszałeś o takich sposobach rozliczania jak UseMe, który jest partnerem mojego bloga i tam również jest możliwość rozliczania się z klientami. Więc spróbujemy trochę te zagadnienia sobie krok po kroku porozdzielać, zobaczyć, jak one się ze sobą łączą. W tym krótkim materiale spróbuję Ci to wszystko zebrać w jedno konkretne miejsce. No dobra, to na samym początku wyjaśnimy dwa pojęcia. Co to jest brutto i co to jest netto. Brutto, czyli kwota z podatkami, netto, czyli po odjęciu podatków. Dochód to to, co zostaje Tobie po zapłaceniu wszystkich podatków, składek solidarnościowych i całej reszty. Przychód to to, co ląduje na Twoje konto jeszcze przed odjęciem podatków. Jedną z form rozliczenia z Urzędem Skarbowym, o którym mogłeś usłyszeć, jest działalność nierejestrowana. To taka specjalna umowa pomiędzy Tobą a Urzędem Skarbowym. Aktualnie w czerwcu i lipcu 2025 roku pieniądze, które możesz zarobić w ramach działalności nierejestrowanej, wynoszą 75% minimalnego wynagrodzenia, czyli w zaokrągleniu 3500 zł. Czyli jeżeli w ramach usług dodatkowych, pracując jako freelancer, na przykład prowadząc komuś social media, ktoś zapłaci Ci kwotę poniżej 3,5 tysiąca złotych miesięcznie, to nie musisz robić żadnego specjalnego rozliczenia się z tych pieniędzy z Urzędem Skarbowym. Wystarczy, że na koniec roku w picie, który podsumowuje Twoje rozliczenie roczne, w rubryce inne przychody zaznaczysz, ile dokładnie zarabiałeś. Jeżeli przekroczysz tą kwotę, to teoretycznie masz obowiązek założyć działalność gospodarczą. Więc jeżeli zarabiasz poniżej 3,5 tysiąca dodatkowo, to nie masz żadnych innych dodatkowych obowiązków poza wykazaniem w picie rocznym, ile zarobiłeś w ramach tych innych źródeł przychodów. Co ciekawe, ponieważ są to zupełnie inne limity i inne sposoby rozliczenia się z Urzędem Skarbowym, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś pracował na etacie i miał działalność nierejestrowaną. To po prostu na koniec w picie rocznym inne rubryki, które uzupełniasz o swoich przychodach. Prowadząc nierejestrowaną działalność, nie musisz płacić składek ZUS. To oznacza w praktyce, że nie musisz niczego rejestrować, jak sama nazwa wskazuje, ani gdzieś specjalnie zgłaszać. Po prostu w picie rocznym zaznaczasz informację w przychodach innych, kwotę, którą zarobiłeś w danym roku. I oczywiście ona miesięcznie nie może przekroczyć tego, o którym mówiliśmy, progu 3,5 tysiąca złotych w tym momencie. Ale może tak się zdarzyć, że jeżeli pracujesz równocześnie na etacie i prowadzisz działalność nierejestrowaną, to na koniec roku może się okazać, że zarobiłeś na tyle dużo pieniędzy, że musisz zapłacić dodatkowy podatek od wzbogacenia, czyli podatek dochodowy. On jest opodatkowany na zasadach ogólnych, czyli według skali podatkowej. Nie musisz tutaj płacić w żaden sposób składek miesięcznych, nie musisz płacić kwartalnych zaliczek na podatek, czyli wyprzedzając fakty, rozliczasz się raz w roku. Dobra księgowa razie czego spokojnie ci to ogarnie, przez mObywatela też wszystkie informacje wyjdą Ci jasno, czarno na białym. Musisz o tym pamiętać, że jeżeli nigdzie nie zarabiasz i Twoją jedynym sposobem zarabiania jest działalność nierejestrowana, no to w skali roku nie zapłacisz żadnego podatku, no bo zmieści to mniej więcej w kwocie wolnej od podatku. Ale jeżeli pracujesz na etacie i zarabiasz jakieś konkretne pieniądze i dodatkowo zarabiasz dodatkowo w ramach działalności nierejestrowanej, to na koniec roku prawdopodobnie wyjdzie Ci podatek dochodowy, który musisz zapłacić od wzbogacenia. Ok, mamy więc taki jeden ze sposobów rozliczania. Pracujesz na etacie i dodatkowo prowadzisz działalność nierejestrowaną. Niestety pomysł na działalność nierejestrowaną w Polsce jest trochę skomplikowany, bo są tam jakieś różnego rodzaju małe, irytujące rzeczy, które trzeba wykazać przedsiębiorcy, innym klientom. Nie jest to, szczerze powiedziawszy, moim zdaniem najlepszy sposób rozliczania się. Dużo prostszym sposobem rozliczania z przedsiębiorcami będzie rozliczanie się w oparciu o umowy cywilnoprawne, na przykład umowę o zlecenie albo umowę o dzieło. W takim przypadku trzymajmy się założeń, że będziesz social media managerem, po prostu podpisujesz z kimś umowę o zlecenie. Paradoksalnie, zgodnie z polskim prawem, nawet nic nie stałoby na przeszkodzie, żebyś miał dwie umowy o pracę. Tutaj na przykład na 1/8 etatu, a tutaj na pełen etat, pracując na swoim etacie. Jednak podatkowo dużo optymalniej będzie właśnie umowa o dzieło, ponieważ jest ona nieozusowana i masz tam relatywnie niewielki podatek do zapłaty. Więc z perspektywy przedsiębiorcy jest to dobry sposób zatrudniania freelancera. Czyli z jednej strony masz etat, a zlecenia dodatkowe, po to właśnie powstał tego typu umowy, masz umowę o zlecenie albo o dzieło. No ale dla Ciebie jako pracownika czy freelancera ten sposób rozliczenia jest najwygodniejszy. Niczym się nie przejmujesz, dostajesz swoje wynagrodzenie z etatu i później wynagrodzenie z umowy cywilnoprawnej, czy to umowy o pracę kolejnej, czy umowy o zlecenie, czy o dzieło. I dla Ciebie jest to po prostu bardzo łatwe. Ale niekoniecznie tak jest z perspektywy pracodawcy, czyli osoby, która Ciebie zatrudnia. Najprostszą zasadą działania z perspektywy mnie jako przedsiębiorcy, kiedy zatrudniam kontraktora, freelancera, któremu chcę zapłacić za wykonanie strony internetowej, zrobienie jakichś grafik, czy wykonanie jakiejś tam innej usługi związanej z usługami freelancerskimi, to najłatwiejsza sytuacja dla mnie, kiedy dostaję po prostu fakturę. No, z dwóch powodów. Po pierwsze, fakturę najłatwiej mi rozliczyć w koszty. To znaczy, dzięki temu, że zatrudniam freelancera w oparciu o fakturę, ja po prostu płacę mniejsze podatki. Jest to po prostu najprostsza forma. W dodatku w przypadku umowy cywilnoprawnej, takiej jak umowa zlecenia czy umowa o dzieło, ja na koniec roku muszę wszystkim osobom, z którymi współpracowałem w oparciu o takie umowy, wysłać PIT-11. To oznacza, że moja księgowa ma bardzo dużo dodatkowej pracy, a ja oczywiście muszę to zapłacić. Więc z mojej perspektywy dużo łatwiej jest dostać po prostu fakturę. No ale jeśli pracujesz na etacie, to prawdopodobnie nie chcesz zakładać działalności gospodarczej, żeby móc wystawiać faktury. No i tutaj pojawia się partner mojego bloga, czyli UseMe. UseMe umożliwia Ci jako pośrednik wystawienie faktury dla dowolnego innego przedsiębiorcy. Zasada działania generalnie jest bardzo prosta. UseMe w Twoim imieniu wystawia mi, jako pracodawcy, fakturę.
Ja płacę UseMe, te pieniądze lądują na Twoim, nazwijmy to, wirtualnym koncie i czekają na to, aż sobie te środki wypłacisz. Żeby sobie te środki wypłacić, podpisujesz z UseMe umowę cywilnoprawną, na przykład umowę o dzieło, która jest bardzo optymalizowana podatkowo, więc dostajesz te pieniądze od razu na swoje konto. Zwróć uwagę, że te trzy rzeczy się ze sobą zupełnie nie łączą. To znaczy, możesz prowadzić normalną swoją działalność, normalnie pracować na etacie, mieć dodatkowo działalność nierejestrowaną, nic nie stoi na przeszkodzie, i jeszcze równocześnie korzystać z UseMe, ponieważ z UseMe będziesz rozliczał się w oparciu o umowy cywilnoprawne. Tam w zależności od tego, co to jest za dzieło, będzie tam automatycznie dobrana do Ciebie umowa, która Ci pomoże odpowiednio zoptymalizować, żeby po prostu płacić jak najmniejszy podatek. Te rzeczy są ze sobą niepowiązane. To są inne źródła przychodów, które oczywiście rozliczamy w picie rocznym na koniec roku. Z mojej perspektywy, jako pracodawcy, jest to najłatwiejsze. Dostaję fakturę, którą sobie łatwo opłacam, łatwo jest mi ją rozliczyć w koszty. Dla Ciebie to również bardzo łatwe, bo nie musisz się zastanawiać, co tutaj teraz zrobić, jak te środki rozliczyć, bo po prostu dostajesz legalną umowę, która ma w sobie zapłacone wszystkie podatki i dostajesz na końcu tak samo PIT-11 w ramach Twojej działalności tej dodatkowej, w ramach świadczonych zleceń. Oczywiście UseMe bierze za to niewielką prowizję, ale wszystkim stronom się to po prostu opłaca. Jeżeli więc chciałbyś zacząć pracować dodatkowo i chciałbyś zobaczyć, czy w ogóle freelance, tego typu rzeczy jak praca dodatkowa jest dla Ciebie, to serdecznie zapraszam Cię na moje bezpłatne wyzwanie. 10 dni, wyzwanie plan B, link poniżej, zapraszam. Podsumujmy więc ten materiał. Jeżeli pracujesz dzisiaj na etacie, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś świadczył usługi dodatkowe. Możesz je robić w oparciu o na przykład umowy o zlecenie czy o dzieło, albo w oparciu o działalność nierejestrowaną, albo, co jest najwygodniejsze dla wszystkich, z pośrednika, takim jak chociażby UseMe, który w Twoim imieniu po prostu wystawi mi czy innemu przedsiębiorcy fakturę. Mam nadzieję, że temat jest dla Ciebie jasny i ciekawy. Mam nadzieję, że udało mi się tutaj wszystko uwzględnić, tego typu drobne niuanse. Jeżeli bym czegoś nie uwzględnił, napisz komentarz. Postaram się nakręcić więcej materiałów na ten temat wyjaśniających te zagadnienia podatkowe. No tak, no bo jeszcze został VAT, ale o tym innym razem.